Witajcie ponownie, kochani. Jeżeli ktoś wam kiedyś powie, że Chorwacja nie jest piękna, to nie wierzcie im. Musicie uwierzyć mi. Ale nie na słowo. Ja wam to pokażę. Zobaczcie, jak tu jest cudnie i przepięknie. Zobaczcie te widoki. To jest po prostu niesamowite, jak może być pięknie. Asia już się cieszy, bo już zobaczyła, bo w ogóle jedziemy do drugiego miasta i przez przypadek zobaczyliśmy te wyspy. Tam na dole to jest nasz Sevid, w którym jesteśmy. I tak to wygląda z góry. No coś pięknego, coś wspaniałego. Słonko świeci. Pewnie zaraz będzie zachód słońca, to jeszcze będzie piękniej. Naprawdę, uwierzcie mi, warto przyjechać do Chorwa- Chorwacji. No to na razie. Kochani, przyjechaliśmy sobie do Rogoznicy. Marina wokół nas. Jachty, statki przypływają. Piękne kobiety. Właśnie jedna się odwróciła. <laughs> Jest fajnie. Przyjechaliśmy na kolację. Musimy poszukać jakąś restaurację. Coś tam sobie zamówimy. Ale jest cudnie. Chyba się już powtarzam, ale to będzie słowo klucz. Jest cudnie, jest pięknie, jest ładnie. Jest bosko. Słońce świeci, jest, ogólnie jest godzina dziewiętnasta, a jest na dworze trzydzieści jeden stopni. Tak więc temperatura dosyć fajna. Ci już oglądają menu. Patryk pewnie zobaczy, że to jest pizzeria, to już jest zainteresowany. A ja wam pokażę, jak wygląda marina. Tutaj przypływają i jachty bardzo drogie. Tutaj macie taki dosyć duży. I mniejsze. I kutry jakieś też wpływają. I są i łódki. Eee, ten jakiś czarny, fajny, wypasiony. Bardzo dużo ich jest. O, i nawet pan po polsku mówi. Z restauracji kelner podszedł do nas. Zobaczymy, co będziemy robić. Tak więc idziemy dalej. O, Asia już szybko załatwiła temat.
Za godzinkę powiedziałam, że będziemy.
Mamy miejsce zarezerwowane w restauracji.
Pan powiedział, że nowa restauracja bardzo fajna. Niedawno otworzyli i że zrobi ją ze swoich, ze swoich Ryb, produktów, no.
Produktów. To ta restauracja Bocinero Pizzeria.
Swoich upraw. Tak.
O, tutaj wam pokażę.
Ale tam są też ryby.
No to fajnie. To mamy za godzinkę, godzinkę spaceru i idziemy zaraz jeść. Prowadzimy rozgrywki z Patrykiem. Jakie rozgrywki? Zobaczcie. Tada!
Now that I'm looking back, I can see all the signs. I tried to fill in the cracks that were spread in my mind, but I was all out of hope, lost in an endless maze. The emptiness had afforded, just like a void. But you broke the coldness somehow.
Po spacerku jesteśmy w restauracji. Nazywa się ona jednak Restaurant Cipella. Jest przy samym morzu, przy samej przystani. Zaraz wam pokażę. Jest i zachód słońca. Czekamy na nasze dania.
I czy tak elektryczne?
Witajcie kochani, dzisiaj jesteśmy nad jeziorem Smocze Oko. Smocze Oko w miejscowości Rogoznica. Byliśmy tu wczoraj i tak na dobrą sprawę zapomnieliśmy, żeby tutaj zajrzeć. A tutaj jest specjalne jezioro, ponieważ jest woda słona. Fajnie to wygląda. Śmiałkowie skaczą. Towarzystwo jest i oczywiście ze mną. Klify są bardzo wysokie, bo nawet ponad dwadzieścia dwa czy dwadzieścia cztery metry mają wysokości i z nich skaczą. Zaraz wam pokażę, jak szaleją ludzie. No. Przeżył. Szaleńcy. No i mamy godzinę osiemnastą, a temperatura trzydzieści dwa, pięć stopni. Ciepło. Powiem wam, że jest naprawdę ciepło. I tutaj stąd skaczą, tu jest niżej, ale przed chwileczką widzieliśmy, jak właśnie z tych tutaj wielkich klifów skakali do środka, do jeziora. Patryk naliczył, że około trzech czterech sekund pan sobie leciał do wody. No i tam właśnie ktoś wskoczył. Idziemy na miasto. Może coś tutaj znowu zjemy. Zobaczymy. No to pa, pa. No i wylądowaliśmy. Jesteśmy teraz w Trogirze. Idziemy poszukać jakiegoś miejsca do zjedzenia jakiejś kolacji lub obiadu, chyba bardziej kolacji. Strasznie dużo ludzi, ale jest przyjemnie nawet.
Zamówiliśmy jedzenie. Eee, Pati zamówił sobie burgera klasika. Asia zamówiła sobie rybę, ale zamieniła na burgera wege. A ja będę jadł frutti di mare. Czekamy, aż to wszystko przyjdzie. A teraz rzut oka na marinę i na to, co się dzieje naokoło. Jesteśmy już po kolacji. Najedliśmy się bardzo. Idę do mojego towarzystwa. Są i oni. Patryczek, Asia. Idziemy troszkę pozwiedzać, rozruszać się. Zaraz będziemy odpływać. Tym nie, tamtym białym. Następny. Fajniejszy. Jakiś biały to ładniejszy. Tu jest taka promenada, to się nazywa Promenada Palm, tak? Tak chyba się mówi. To jest ten biały statek. Fajny. Można by popłynąć. Dziki rejs. Tutaj mamy kościółek z wieżą. Co jakiś czas dzwonią dzwonami. Palmy, bardzo fajnie to wygląda. Zrobię Ci zdjęcie, kochanie.
No. Ja to też mam dwa.
Hi, Mister Amigo, do you like mayonnaise, ketchup, uh, ajvar, I don't know, some salsa, some sandwich?
I like ketchup.
Ketchup is coming.
Mm.
Okay, everything is coming.
Ryba. A ty co to? No to nieźle.
Idziemy na Wieża niezbyt wielka, ale schody ciekawe. Pati wchodzi pierwszy, bo jest najbardziej odważny. I wchodzimy.
Tam więcej jeszcze jest takich schodów, czy to tylko te? Tam są, ale kamieniste, takie lepsze. Tylko te najgorsze.
No, wchodzimy, wchodzimy, wchodzimy. Pędzę, pędzę. Do was pędzę. Schody takie, dosyć strome. Idziemy tędy. Tu jest taka kopułka. O, te schody już w ogóle są ciekawe. Ciemno. Musiałem lampę włączyć, bo nic nie było widać. No i jesteśmy na wieży.
Są i oni! Zdobyli cały dziedziniec. Je, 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 je.
Teraz idziemy na dół.
Teraz idziemy na dół. Spacerujemy sobie po zamku, po dziedzińcu w Trogirze. Patryk ma jeszcze nadzieję i będzie chciał strzelać z łuku. Zobaczymy, jak mu pójdzie.
Sobota wieczór, humor gituwa. Humor gituwa. Nie będę trzeźwy, nie wierzę w cuda. Nie wierzę w cuda.